Nazywam się Maciej Szeptycki. Jestem współwłaścicielem kilkusethektarowego gospodarstwa warzywniczego oraz spółki produkującej warzywa, sprzedającej warzywa Car Group, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Nasze gospodarstwo znajduje się w południowo-wschodniej części Polski, bardzo blisko ukraińskiej granicy. Specjalizujemy się w produkcji warzyw, polowej produkcji warzyw na dużą skalę. Nasze cztery produkty to brokuł i kalafior oraz cebula i pietruszka. To są produkty, które produkujemy w każdym sezonie i te produkty sprzedajemy na rynku polskim, ale w dużej mierze sprzedajemy je za granicę do krajów ościennych. Mam tu oczywiście na myśli Niemcy, Czechy, Słowację, Węgry, Rumunię, Austrię i inne kraje, w tym również Ukrainę.
Dzień dobry, znajdujemy się w gospodarstwie Sad Rokicki w Białej Rawskiej. Nazywam się Cezary Rokicki, zajmuję się gospodarstwem z rodzicami sadowniczym. Gospodarstwo zajmuje się sadem już od 100 lat. Typowo jabłonie. Kiedyś mieliśmy odmian 26, teraz zostaliśmy tylko już przy 5. Tak jak popularne są Gala, Golden, Retiona Prince, Muna, jeszcze Champion, bo jest bardzo dobry na soki.
Znajdujemy się w jednym z gospodarstw Grupy Producentów Owoców Polskie Jagody. Grupa zrzeszająca 6 członków produkujących owoce borówki, jak i owoce truskawki. Na dzień dzisiejszy powierzchnię upraw to około 160 hektarów borówki i około 5 hektarów truskawki. Jako grupa sprzedajemy na rynki szeroko rozumianej Unii Europejskiej, jak i poza Unię Europejską. Większą część truskawki pozostawiamy jednakowoż w kraju, a znaczną część borówki eksportujemy.
Europejski Zielony Ład, czyli strategia od pola do stołu. W moim osobiście rozumieniu ona wpisuje się idealnie w to, co przyświecało mi, kiedy zaczynałem prowadzić to gospodarstwo. Ja od samego początku myślałem, myślę, że moi wspólnicy myślą tymi samymi kategoriami, że jeżeli chcemy pracować i produkować warzywa, to musimy myśleć o tych, którzy będą je jedli, bo koniec końców my też je zjadamy. Czy te nasze, które wyprodukowaliśmy, czy tych, innych, którzy to produkują. Tak jak powiedziałem, naszymi priorytetami jest również dbałość o środowisko. My nie chcemy zostawić tej ziemi, którą jesteśmy dzisiaj właścicielami przez kilkadziesiąt lat, zrujnowanej następnym pokoleniom, bo to Ja na tej ziemi tutaj gospodarowałem moi dziadkowie, pradziadkowie, prapradziadkowie, więc to miejsce, z którym moja rodzina jest związana od stuleci. Jeśli ja miałbym być tym, który doprowadzi ją do ruiny, to byłbym chyba bardzo nieszczęśliwy, zwłaszcza jakbym z nimi kiedyś musiał porozmawiać już jak z tego łez padołu zejdę. Więc chciałbym, żeby to zostało w jak najlepszym stanie, więc nie widzę Zielonego Ładu jako zagrożenia, jako idei. Oczywiście pytanie jest, jakimi metodami mamy dojść do tego, o co chodzi. I pytanie jest, na ile my jesteśmy dzisiaj gotowi do tego, żeby te radykalne czasami założenia wprowadzić w życie. Na ile jesteśmy w stanie odejść od pestycydów w ogóle? Odpowiem jako producent warzyw, nie jesteśmy na to dzisiaj gotowi. Nie mamy takich możliwości, żeby przestać ich używać, bo nie mamy alternatywy dla tego typu produkcji, którą potrzebujemy robić w postaci innych środków. Ale czy chciałbym tak robić? Oczywiście, że tak. Więc ja postrzegam Zielony Ład jako wyzwanie, ale nie dla mnie tylko i wyłącznie jako dla rolnika, bo ja jestem gotowy na to, żeby zmieniać te sposoby produkcji, których używam dzisiaj. To jest wyzwanie dla europejskiej nauki. To jest wyzwanie dla europejskiego biznesu, aby zainwestowała pieniądze, ten biznes zainwestował pieniądze, te ogromne pieniądze, które zarabia. Również te firmy, wielkie koncerny chemiczne, wielkie koncerny produkujące środki ochrony, nawozy, w naukę, która doprowadzi do tego, że my rolnicy będziemy mieli do tego środki, żeby produkować zdrowsze warzywa, żeby mniej szkodzić środowisku.
Europejski Zielony Ład, jak każda zmiana, niesie oczywiście zagrożenia i oczywiście ma wiele pozytywnych stron. My jako gospodarstwa widzimy oczywiście wiele dobrych stron, a też dlatego, że wiele założeń Zielonego Ładu mamy już wdrożonych. Ale też trzeba oczywiście powiedzieć, że są i zagrożenia z tym związane, bo nie ukrywając, Europejski Zielony Ład zostanie wdrożony wewnątrz Unii Europejskiej, a w obecnych czasach globalizacji przyjdzie nam się spotkać na rynku, bardzo szerokim rynku, zarówno europejskim, jak i rynku polskim, czy rynku lokalnym, z produkcją, towarem, który nie będzie musiał, jako że będzie pochodził spoza Unii Europejskiej, spełnić restrykcyjnych, jakby nie było, wymogów.
Jeśli chodzi o Zielony Ład, przepis unijny, to my się najbardziej boimy rynków zbytu i brak ludzi do pracy. A poza tym resztą, tak jak ochrona roślin, czy nawozy, czy o wodę, w naszym gospodarstwie my sobie poradzimy. Tylko najgorszy jest problem rynki zbytu i brak ludzi do pracy.
Zielony Ład to też w pewien sposób wymuszenie innowacji, słuszne wymuszenie innowacji i w związku z tym wdrożenie, wprowadzenie do gospodarstw nowych technologii. To jest robotyzacja, automatyzacja wielu procesów, to jest zastosowanie rolnictwa precyzyjnego na szerszą skalę niż dotychczas to miało miejsce, co jest chyba tak naprawdę i marzeniem niejednego z nas, żeby móc zastosować wszystkie nowoczesne narzędzia w naszych gospodarstwach ogrodniczych i rolniczych.
To też w dobie problemu z dostępnością ludzi do pracy, nowoczesne technologie jak kombajny, jak samosterujące się, samojeżdżące maszyny, a obniżenie naszych kosztów wierzę w przyszłości.
Najważniejsze wyzwania, które ja postrzegam w najbliższych latach, ale myślę, że to jest kwestia skali dziesięcioleci. Pierwszym i podstawowym, najważniejszym jest na pewno kondycja środowiska w rozumieniu pogody, niepewności pogody i warunków pogodowych, w których przychodzi nam w Europie już nie tylko południowej, ale i centralnej prowadzić działalność produkcyjną w obszarze rolnictwa. To jest wyzwanie, które jest gigantyczne i powiem szczerze, takie, na którym mam najmniejszą możliwość wpłynięcia na to, w jaki sposób ta pogoda się zmienia. Ja mogę tylko reagować. My możemy w naszym gospodarstwie reagować na te zmiany. I staramy się, jak możemy to robić. Jednym z tych metod jest na przykład skracanie maksymalnie czasu, w którym wykonujemy dane czynności na polu, korzystając z korzystnych okien pogodowych. Wyzwaniem drugim, które bym wymienił, to jest zapewne czynnik ludzki. Praca w rolnictwie jako taka stała się dla nas, społeczeństw Europy, powiem już tu Europy całej, nie chcę powiedzieć tylko zachodniej, po prostu my czujemy się też częścią po prostu Unii, jesteśmy częścią Unii Europejskiej, czujemy się częścią Europy. Ta praca w polu stała się pracą nieciekawą, stała się pracą trudną, stała się pracą, którą nieliczni ludzie chcą wykonywać. Nie ma co ukrywać, zbieranie kalafiorów i brokułów jest to naprawdę ciężka praca. Być może Państwo widzicie w tle, jak ciężka jest ta praca, choć nie wykonujecie jej, ale możecie sobie uświadomić, jak można przez 10 godzin w ten sposób z nożem ciąć kalafiory. Ponieważ jest coraz mniej ludzi, którzy chcą tą pracę wykonywać, to dla nas, jako dla producentów, dla właścicieli tej ziemi, powstaje pytanie, jak długo będziemy mogli tą pracę wykonywać, jak długo będziemy mogli produkować kalafiory i brokuły, no bo jak długo będziemy mieli do tego pracowników. My dziś jeszcze tych pracowników mamy. Wspieramy się w dużej mierze do prac sezonowych, jakim jest zbiór brokuła i kalafiora, z pomocy obywateli Ukrainy, bo jesteśmy bardzo blisko granicy ukraińskiej i chętnie oni do nas przyjeżdżają do tej pracy. Ale to jest pytanie otwarte, ja nie znam na nie odpowiedzi i nie wiem, jak długo będzie to trwało. Patrzę oczywiście na to, jak szukam nadziei, to szukam nadziei w automatyzacji, bo nie wierzę w to, że ludzie zaczną chętniej produkować brokuły i kalafiory, czy je ciąć, dlatego że no po prostu jest to ciężka fizyczna praca. Ale wierzę w to, że może jesteśmy w stanie w perspektywie, nie wiem, 20-30 lat wyprodukować roboty, które będą nadal produkowały, będziemy nadal produkować brokuły i kalafiory na polu, a nie w jakichś zamkniętych środowiskach i jednak wycinać je przy pomocy technologii robotycznych. Trzecim wyzwaniem to jest wyzwanie, pytanie o koszty produkcji, ale przede wszystkim o koszty surowców pozwalających na tą produkcję w rozumieniu energii, surowców energetycznych. To się zaczyna oczywiście od paliwa i pytania o koszty tego paliwa i o to, że ciągniki, które pracują na polu, korzystają dzisiaj z oleju napędowego.
Na to się oczywiście nakłada bieżący kryzys, który wynika z wojny w Ukrainie i z ogólnej niepewności na świecie, co się z tym wydarzy, ale to jest problem szerszy. To jest pytanie, w jaki sposób energetycznie efektywnie produkować warzywa, jedzenie dla ludzi. Ciągnik nie jest najbardziej optymalnym urządzeniem do tego celu, bo on po prostu naprawdę zużywa bardzo dużo energii, smarów, jego wyprodukowanie, jego utrzymanie kosztuje bardzo dużo pieniędzy. Czy on musi być aż tak wielki? Może lepsze byłyby małe urządzenia, które by były dużo odporniejsze na zniszczenie, takie, które by produkcja była tańsza. Może one wcale nie potrzebują oleju napędowego, może można je napędzać przy pomocy energii elektrycznej. Energia elektryczna też drożeje. Nie da się pompować wody, nie korzystając z energii elektrycznej. Nie da się przechowywać warzyw, nie da się ich schłodzić, a my musimy to robić. Nie da się ich przechowywać długoterminowo, bez korzystania z energii elektrycznej. My staramy się korzystać z odnawialnych źródeł energii, zarówno w gospodarstwie, już w tej chwili korzystamy z technologii fotowoltaicznych na szeroką skalę. Planujemy w ciągu najbliższych miesięcy również na szeroką skalę wprowadzić systemy fotowoltaiczne również w naszych przechowalniach, aby część energii, przynajmniej tej, którą używamy do schłodzenia warzyw, do przechowywania ich długoterminowego, korzystać z technologii słońca i możliwości korzystania z energii odnawialnej. Te trzy warunki, a więc pogoda, niepewność o ludzi oraz zasoby energetyczne, to są moim zdaniem trzy największe wyzwania, które stoją przed ludźmi. Czy my potrafimy jako ludzkość je przełamać? Czy my jako społeczność europejska potrafimy je przełamać? Wierzę, że tak. Natomiast jest to na pewno wyzwanie nie tylko na moje pokolenie, ale na następne pokolenia.
Na pewno jednym z zagrożeń, które z produkcją ogólnie i oczywiście to jest związane z wdrożeniem ładu, to są rosnące koszty, które niestety często nie znajdują odzwierciedlenia w uzyskiwanych cenach za produkowaną przez nas żywność. Zagrożeniem, jakie też widzimy, to jest mym zdaniem zbyt szybkie wycofywanie substancji aktywnych. Jest to oczywiście kierunek słuszny, natomiast uważam, że jest to kierunek, który powinien dać nam trochę więcej jednak czasu. Trzeba mieć też świadomość, że to, o czym tyle, co rzekliśmy o kosztach, wycofywanie substancji aktywnych to też rosnące koszty. Substancje aktywne, które stosują, pozwalają nam zmniejszyć chociażby ilość przejazdów. Wycofywanie substancji, wchodzenie w zwalczanie biologicznie agrofagów spowoduje, że będziemy musieli chociażby częściej być w polu. To jest koszt, to jest zagrożenie.
Na pogodę, tak jak powiedziałem, wpływu chyba nie mamy, więc nie wiem, czy potrafimy my jako ludzkość, mam nadzieję, w skali globalnej być może poradzimy sobie z tym zagadnieniem. Jeśli chodzi o ludzi, to wierzę, że tu w Europie jest to tylko robotyzacja. Nie ma innej drogi na to, żebyśmy my jako społeczeństwo europejskie poradzili sobie w dłuższej perspektywie z rolnictwem. Po prostu ludzi na wsi będzie pracowało coraz mniej. To będą coraz bardziej wyspecjalizowane gospodarstwa. My jesteśmy bardzo wyspecjalizowanym gospodarstwem w skali nawet polskiej. I to jest jedyna droga, żeby to również biznesowo się zamykało.
Jeśli chodzi natomiast o te wyzwania energetyczne, no to jest kwestia innowacji, ale pytanie, w którą stronę ona ma pójść. Czy to jest też ta robotyka, czy to jest wykorzystanie bardziej właśnie energii elektrycznej? Ja myślę, że tak. Tej, która pochodzi ze źródeł odnawialnych, ja myślę, że tak. Mniej niż tych źródeł kopalnych, to znaczy ropy naftowej, która będzie tak naprawdę napędzała to rolnictwo. Czy da się to zrobić w skali takiego gospodarstwa jak moje? Jeszcze na to pytanie nie znam odpowiedzi, ale czekam na pierwsze roboty, które będą po moim polu jeździły. Jestem na to gotowy. Mamy dzisiaj stację ładowania, kilkanaście do prawie 20 punktów, gdzie możemy ładować roboty elektryczne na naszych polach. Mamy własną sieć radiową, która może przesyłać poprawki do tych robotów, do pozycjonowania GPS. Jesteśmy gotowi na to, żeby takie wyzwania podjąć. Czekamy na tych, którzy nam dadzą narzędzia do tej pracy.
Aby gospodarstwo mogło rozwijać się w zrównoważony sposób, potrzebujemy czasu i potrzebujemy, aby nie przykładano jednej miarki do nas wszystkich, bo my już jako kraj tak naprawdę w dużej części spełniamy założenia Zielonego Ładu i należy na to w taki sposób popatrzeć. Należy patrzeć, jak jesteśmy my już, gdzie my już jesteśmy jako kraj, gdzie my jako indywidualne gospodarstwo się znajdujemy.